Trzeci dzień. Rozdział osiemnasty. Również dzisiaj pozostał w warsztacie do późnych godzin nocnych. Musiał koniecznie skończyć dębową trumnę. Jutro bowiem była niedziela, dzień świąteczny i zarazem dzień, kiedy siostry miały przyjść po jej odbiór. Czas leciał tymczasem nieubłaganie szybko, a pracy przy trumnie było ciągle jeszcze wiele. Pracował więc szybko i wytrwale. Trumien zrobił już tyle, że jego ruchy były niemal mechaniczne, niemal bez patrzenia montował poszczególne elementy całości, która skrywać miała to, co niesie człowieczą duszę, piękną i nieśmiertelną. Chociaż pracował przez cały dzień, to jednak, co uznał za dziwne, nie czuł zmęczenia. Może dlatego, że wiedział, iż trumna, nad którą pracował od dwóch dni, jest dla kogoś szczególnego, dla kobiety, którą niemal wszyscy w Nysie uważali za świętą. Dlatego przykładał się tak bardzo. Chciał, aby była niezwykła. Na zewnątrz była wprawdzie jak każda inna, ale w jego wyobraźni musiała być inna, wyjątkowa. Była już prawie północ, kiedy wreszcie mógł zgasić lampę i wrócić do domu. Dziewczynki już spały. Michał też. Tylko Anna nie spała, czekając na jego powrót. Jeszcze nie śpisz? Zapytał nieco zdziwiony. Wiesz, że przy twoim stanie musisz, albo przynajmniej powinnaś odpoczywać. Uśmiechnęła się do niego jak zawsze. Nawet gdyby odpoczywała, to i tak teraz, biorąc pod uwagę jej stan, nie ma to większego znaczenia. Czuła, że zbliża się czas porodu. Była doświadczoną matką. Dziecko, na które czekała, będzie już jej piątym dzieckiem, więc znając się na swojej roli, wiedziała, że niebawem, może nawet tej nocy, będzie ich w domu o jedną istotę więcej. Nie martw się, wszystko jest dobrze. I przytuliła się, jak zwykła to robić, dodając, niebawem będziesz ojcem. A mówiąc to, spojrzała na niego. W świetle tlącej się lampy wyglądał na jeszcze bardziej zmęczonego, na bardziej zdziwionego szczęściem i nawet na lekko rozmarzonego. Nie mogę się doczekać, odrzekł i pocałował ją w czoło. Ja też. Szczerze mówiąc, z wielu powodów. I wskazując na swój olbrzymi brzuch, roześmiała się na głos. Oboje zaczęli się śmiać. Po chwili zapytała. Udało ci się skończyć trumnę dla Marii Luizy? Skończyłem, chociaż zabrakło mi czasu na parę szczegółów, ale trudno. Siostry mogłyby już teraz po trumnę przyjść. Po chwili dodał jeszcze. Przyznam ci się, Aniu, że nie szło mi za bardzo z tą trumną.
Może dlatego, że chciałem ją zrobić jak najlepiej, a może dlatego, że jest dla Marii Luizy. Nigdy nie robiłem trumny dla kogoś, kto żył jak święty. To prawda. Maria Luiza była świętą kobietą. Nie tylko, że czyniła tyle dobra, że pomagała innym, ale miała w sobie jakąś siłę, jakiś ogień. Ach, nie wiem, jak to wyrazić. Fryderyk potakiwał głową na znak, że zgadza się z nią i że myśli tak samo. Anna znowu się uśmiechnęła i powiedziała z pewnym żalem w głosie. Wielka szkoda, że Maria Luiza nie pozna naszego maleństwa. Tak się ucieszyła, kiedy jej powiedziałam, że będziesz ojcem. Ucieszyła się naprawdę. Od razu było widać, że nie szukała niczego więcej niż naszego szczęścia. Szkoda, prawda? Szkoda, kochanie. Ale z nieba je będzie widzieć i pomoże nam w wychowaniu. Na pewno. Przytuliła się znowu. Po chwili jednak zdecydowanym głosem powiedziała: chodźmy już spać. Ledwie trzymasz się na nogach. Może jutro uda ci się odpocząć, chociaż trochę. Fryderyk nic nie odpowiedział, co oznaczało, że zgadza się zupełnie z żoną. Odkąd ożenił się z Anną, jego życie zmieniło się prawie zupełnie. Oczywiście pracuje od świtu do nocy albo w warsztacie, albo w zajeździe, ale nie czuje się sam. Odzyskał sens życia, sens pracy, wysiłku, a nawet poświęcenia. Obecność Anny i jej córeczek w domu nadała jego życiu nowy kierunek, którego mu brakowało wcześniej. Często spoglądał na nią i zadawał sobie to samo pytanie. Jak ja mogłem żyć bez niej do tej pory? Dlaczego poznałem ją tak późno? Teraz, kiedy widział ją w błogosławionym stanie i czekał na dziecko, którego on właśnie jest ojcem, kochał ją jeszcze bardziej i nie wyobrażał sobie życia bez niej albo tego, że mógłby ją stracić. Wiedział, że urodzenie dziecka zawsze jest ryzykiem, a w wieku Anny tym bardziej. Stąd odkąd dowiedział się, że Anna była w ciąży, codziennie modlił się do Boga o zdrowie dla niej, o szczęśliwe rozwiązanie, o narodziny dziecka i żeby było zdrowe. Coś mówiło mu, że będzie dobrze, że Bóg będzie im błogosławił. Pewność ta wynikała również z tego, że Anna była dobrą, szczerą i bardzo uczynną kobietą, lubianą przez wszystkich, bezkonfliktową.
Teraz, kiedy zmarła Maria Luiza, również i ją prosił o wstawiennictwo. Zawierzał jej zdrowie Anny i maleństwa, które nosiła w swoim łonie. Gdy żyła, zawsze im pomagała. Właściwie dzięki niej się poznali. Pamiętał i miał wrażenie, jakby to było wczoraj, kiedy Maria Luiza przyszła do niego do warsztatu, aby zapytać, czy nie potrzebuje pomocy w zajeździe. Znam kobietę, której możesz pomóc i która tobie może pomóc, gdybyś znalazł jej pracę w zajeździe. Nie myślał i nie miał zamiaru, aby kogoś zatrudniać w zajeździe, gdzie wszystko było zorganizowane i chociaż pracy nie brakowało, to jednak jego dochody nie były wystarczające, aby kogoś więcej zatrudniać. Ale jakieś dziwne przeczucie sprawiło, że odpowiedział: bardzo dobrze, to niech ta kobieta przyjdzie. Z pewnością coś dla niej znajdziemy, chociaż wiele obiecać nie mogę. Interesy nie idą najlepiej. Maria Luiza podziękowała. Umówili się, że Anna tego samego dnia przyjdzie, żeby pomówić o pracy. Maria Luiza, zanim go pożegnała, zwróciła się do niego swoim dobrym spojrzeniem, mówiąc: ona bardzo potrzebuje tej pracy. Dla Anny praca u Fryderyka była ostatnią deską ratunku, dla niego zaś, jak sądził początkowo, niepotrzebnym wydatkiem. Fryderyk, wspominając, jak poznał Annę, zawsze kończył refleksją: Bóg wszystko czyni dobrze. Urodził mu się chłopczyk, syn. Już nad ranem rozległ się głośny i pełen życia krzyk niemowlęcia. Wiktoria, która odebrała poród, wyszła z owiniętym, ale wciąż krzyczącym dzieckiem z sypialni, gdzie przyszedł na świat pierworodny syn Fryderyka. Syn ci się urodził, zdrowy i piękny. Płakał jak dziecko. Nie wiedział, co ma teraz zrobić, co powiedzieć. Nie wiedział też, jak jej dziękować. A Ania? Czy wszystko z nią dobrze? Mogę pójść do niej? Pytał nerwowo. Mówił chaotycznie, bo tak wielka była jego radość. Cieszył się niesamowicie z narodzin syna, ale zarazem bardzo obawiał się o zdrowie Anny. Spokojnie, to dzielna kobieta. Matka Boska i święta Anna pomogły i wszystko jest dobrze, nawet bardzo dobrze. Zresztą to już piąte, jak rodzi. Ale to nigdy nie wiadomo. Bogu podziękuj. To mogę pójść do niej? Nalegał Fryderyk. Poczekaj trochę. Jeszcze nie. Jak uprzątnę trochę, to cię zawołam. Nagrzej mi jeszcze ciepłej wody. Otwarła drzwi do sypialni, ale po chwili odwróciła się i z lekkim uśmiechem dodała. Jak tylko trochę ogarnę, to zaraz cię zawołam. Ale nie bój się. Wszystko dzięki Bogu jest dobrze.
Fryderyk był tak wzruszony, że nie mógł rozniecić ognia w piecu. Patrzył na Michała i bez słów objął go tak mocno, jak tylko potrafił. Boże mój, wszystko dobrze. I syn mi się urodził. Syna mamy. Bogu dzięki. Wasza radość jest i moją radością. Tak się cieszę. Michał poklepywał go po plecach i po ramieniu. Fryderyk, ocierając łzy z oczu, zaczął zmieniać temat. No, trzeba wody jeszcze zagotować. Coś nie chce się palić. Nie mógł spokojnie rozniecić ognia. Z emocji trząsł się cały. Daj, ja spróbuję. O, już jest. Nastaw wodę. Michał, musi być piękny, tak sądzę. Musi być tak duży i mocny. Słyszałeś, jak płakał? To pewnie głodny, czy jak? Mama będzie wiedziała, co mu potrzeba. Uśmiechnął się Michał i znowu poklepał Fryderyka po ramieniu, mówiąc: Wiktoria powiedziała, że Anna czuje się dobrze. To też Bogu dziękować. Bogu dzięki. I znowu oczy Fryderyka napełniły się po brzegi łzami. Nie ukrywał ich przed Michałem. To były męskie łzy. Kochał Annę i na samą myśl, że mógłby ją stracić, było mu słabo. Ale nie tylko za szczęśliwe rozwiązanie Bogu dziękował. Anna miała trzy córeczki. Gdyby coś jej się stało w trakcie czy po porodzie, on straciłby żonę, ale dziewczynki straciłyby matkę. Zdawał sobie sprawę z tego. Anna zresztą też. Bardzo chciał zobaczyć Annę. Sam nie wiedział, kogo kochał bardziej, syna czy ją. Nigdy do tej pory nie czuł w sercu takiego wzruszenia. Został ojcem. Nie wiedział, co teraz robić. Na ogół mężczyźni po narodzinach dziecka upijali się do nieprzytomności, ale on nie chciał w taki sposób przeżywać chwil tak pięknych i niepowtarzalnych. Zresztą jakby się pokazał Ani. Ona zaryzykowała życie, aby urodzić mu syna, a on miałby się upić, aby to świętować? Nie było to podobne do niego. Michał spoglądał na Fryderyka i od czasu do czasu poklepywał go po ramieniu. Zaprzyjaźnili się i polubili. Siedzieli obaj blisko rozpalonego pieca, nasłuchując kroków Wiktorii i tego, jak od czasu do czasu coś mówiła do Anny. Dziewczynki spały w drugim pokoju. Na szczęście żadna z nich się nie przebudziła. Były za małe i przejęte śmiercią babci Marii Luizy, stąd spały mocno.
Michał myślał, że miał wielkie szczęście, że wrócił z wojny właśnie w takim momencie. Żałował bardzo, że nie zdążył się pożegnać z Marią Luizą, ale dziękował Bogu, że chociaż przybył na czas na poród Anny. W gruncie rzeczy mógł przynajmniej w mały sposób odpłacić się za dobroć, jakiej doznał od Anny, a ponadto mógł nacieszyć się ich szczęściem. Fryderyk od pierwszej chwili przypadł mu do gustu. Widział, że bardzo kocha Annę i troszczy się o jej córki, które traktuje niczym własne, a to dla Michała było bardzo ważne, najważniejsze. Anna zasługiwała na dobroć i na miłość. Była dobrą kobietą, a co do szczodrości jej serca nie miał najmniejszej wątpliwości. Dzięki niej jeszcze żyje. Spoglądając na szczęśliwego Fryderyka, skrycie marzył o tym, aby samemu również znaleźć kiedyś taką kobietę jak Anna, dobrą, troskliwą, uczynną, pokochać ją i być kochanym. Tak mijał czas. Obaj byli rozmarzeni. Nagle drzwi do kuchni się otworzyły. Wiktoria zmęczonym i przyciszonym głosem zwróciła się do Fryderyka. Przyszłam po ciepłą wodę. Jest już? Chyba tak. Jak się czuje Anna? Wszystko dobrze? Mogę do niej pójść? Pytał bez przerwy Fryderyk. Wiktoria uśmiechnęła się. Widać, że to pierwszy syn. Nie możesz jeszcze. Cierpliwości. Jak trochę uprzątnę, to zaraz cię zawołam. Wszystko dobrze. Odpoczywa. A mówiąc to, zabrała z pieca garnek ciepłej wody. Jeszcze trochę i zawołam cię. Cierpliwości. Dorzuciła ponownie. Drzwi do sypialni znowu się zamknęły. Fryderyk, zaniepokojony w ostatniej chwili, zapytał, a dlaczego mały już nie płacze? Wszystko dobrze? Wiktoria z wyrozumiałością, ale i z uśmiechem odpowiedziała, bo śpi. Też musi odpocząć. A bo to urodzić się myślisz, że nic nie kosztuje? Fryderyk pokiwał głową z uśmiechem. Proszę powiedzieć Annie, że jestem i czuwam. Powiem, powiem. Śmiejąc się, Wiktoria zatrzasnęła definitywnie za sobą drzwi do sypialni. Zbliżyła się do łóżka, gdzie leżała mama z niemowlęciem. Uśmiechnęła się do Anny. Wiesz, że masz dobrego męża, prawda? Tak się przejął. Cały czas nalega, żeby cię zobaczyć.
Anna nerwowo odpowiedziała. Nie, nie, bardzo proszę. Oczywiście, że nie pozwoliłam. Takie sprawy jak poród to nie na wrażliwość chłopa. Mógłby jeszcze gdzie i zemdleć, bo to wiadomo. Zresztą my kobiety mamy naszą intymność. Nie bój się, nie wejdzie. Anna uspokoiła się, zapewniona, że Fryderyk nie zobaczy jej w tym stanie. Rzeczywiście była bardzo zmęczona. Obok leżał niemowlak. Dobrze, że zasnął, bo nie miałaby sił, aby go utulać. Wiktoria, wszystko w porządku, prawda? Zapytała cicho. Kochana, dzięki Bogu, wszystko dobrze, nawet bardzo, biorąc pod uwagę twój wiek. Dziecko zdrowe i ty też powoli dojdziesz do siebie. Rodziłaś już piąte, to łatwiej trochę poszło. Głaskała ją po spoconym czole, ale teraz koniecznie musisz odpocząć. Słabo ci? Zapytała. Zimno trochę, ale to minie, wyszeptała Anna i dodała. I spać mi się chce. Ale wstyd, spać mi się chce. Jaki wstyd? Śpij. Urodzić dziecko to przecież samo nie przychodzi. Musisz być wykończona. Nie ma krwotoku, to nie ma się co martwić. Trochę tu sprzątnę i zawołam Fryderyka, bo bardzo się niecierpliwi. Chcesz? Tak, oczywiście, ale żeby się nie wystraszył. Ogarnę wszystko. Będzie jakby mały się tu nie rodził. Uśmiechnęła się do Anny, której, chociaż bardzo się starała, oczy same się zamykały. Było już nad ranem. Poród zaczął się po trzeciej. Anna dziękowała Bogu, że Wiktoria tak dobrze się nią zajęła i że wiedziała, jak pomóc przy narodzinach dziecka. Miała do niej zaufanie, pomimo iż Wiktoria miała już swoje lata. Czuła, że nie da rady urodzić, że nie ma już siły, kiedy usłyszała płacz niemowlęcia i okrzyk Wiktorii. Jeszcze trochę, jeszcze, już! Syna urodziłaś, piękny! Już po wszystkim, już po wszystkim. Spokojnie, syna urodziłaś. Patrz, jaki duży, jaki piękny. Już po wszystkim. Spoglądała teraz na dziecko, ale łzy radości jej przeszkadzały, aby mogła go widzieć dokładnie. Zresztą nie musiała go widzieć dobrze. Przecież ona go znała. Tyle czasu ich serca biły razem. Tak, jest piękny, jest zdrowy. Powiedz Fryderykowi, powiedz. Nie miała sił nawet, aby wziąć dziecko. Wiktoria zdała sobie sprawę, że jest wycieńczona. Już po wszystkim. Odpocznij. Syna urodziłaś. Jest piękny, Aniu.
Powiedz Fryderykowi. Czeka na pewno. Wiktoria podziwiała Annę. Była to kobieta pełna samozaparcia i poświęcenia. Podczas porodu, żeby nie zbudzić dziewczynek, ani razu nie krzyknęła. Wiktoria odbierała wiele porodów i niejedno już widziała. Teraz obserwowała ją i skrycie podziwiała. Anna była tak osłabiona, że pomimo wysiłku nie mogła opanować snu. Trzymała małego przy sobie. Wiktoria nie bała się, że Anna, jako doświadczona matka, która wydała na świat piątkę pociech, przez przypadek mogłaby zadusić niemowlę, co nie jest wcale takie trudne i rzadkie. Miała długie doświadczenie i wiedziała, że często dochodziło do tej tragedii. Chodziła teraz cicho wokół Anny, zaglądała, czy nie ma krwotoku, czekając na zakończenie porodu. Po jakiejś godzinie, kiedy Anna była trochę mocniejsza i uprzątnęła nieco sypialnię, Wiktoria zawołała Fryderyka i pozwoliła mu nareszcie wejść do pokoju. Ona sama wyszła zaś na zewnątrz. Potrzebowała świeżego powietrza, bo czuła się bardzo zmęczona, a ponadto nie chciała być świadkiem intymności małżonków. Słońce oświetlało korony starych dębów, które nadal były pełne życia. Michał wyszedł za nią. Może się pani czegoś napije? Zapytał grzecznie. Ładnie, że pytasz, ale nie, dziękuję. Muszę najpierw trochę odpocząć. Przychodzi mi to coraz trudniej, coraz szybciej się męczę. Dzieliła się uwagami z Michałem. Skąd pani to wszystko wie? Pytał. Gdzie się pani tego nauczyła? Doświadczenie, mój drogi, doświadczenie. Miłość do tego, co żyje, rodzi jakiś rodzaj doświadczenia, aby się ono pięknie rozwijało, aby było chronione i dokarmiane. Kto nie kocha życia, ten nie uczy się go mądrze rozwijać. Może oczywiście żyć długo, ale jeżeli nie kocha życia i ludzi, uczy się niewiele, a nawet umiera jak ignorant. Pozostali przez chwilę w milczeniu. Wiktoria oddychała ciężko i szybko, z twarzą zwróconą w stronę co dopiero budzącego się słońca. Pogrążona była w myślach. Wydawało się, że jest gdzieś bardzo daleko stąd. I istotnie. Ona też bardzo chciała mieć dzieci, dużo dzieci, ale nie wyszło. Początkowo bardzo cierpiała z tego powodu, potem się buntowała. Z czasem jednak pogodziła się z tym, a nawet cieszyła, że inni mogą mieć dzieci. Nauczyła się też odbierać porody i miała w tym dużą praktykę. Dziękowała Bogu, że jak dotąd żadna kobieta ani żadne dziecko nie zmarły przy porodzie. Uważała to za cud i dziękowała dobremu Bogu. W ten sposób stała się matką wielu dzieci.
Fryderyk nigdy nie czuł tyle miłości i tyle współczucia czy wdzięczności, co w tej chwili. Spoglądał raz na Annę, raz na syna, który spokojnie spał przy matce. Aniu, kochana, strasznie się nacierpiałaś? I pochylając się nad nią, pocałował ją w czoło. Anna uśmiechnęła się, ale wzruszenie nie pozwoliło jej powiedzieć ani słowa. Po chwili jednak, wskazując na niemowlę, cicho wyszeptała. Syn się nam urodził. Mamy syna. Widząc wzruszenie Fryderyka, ona sama też zaczęła płakać. Płakali oboje ze szczęścia, z radości i wdzięczności za błogosławieństwo od Boga. Fryderyk tulił dłoń Anny i od czasu do czasu z lękiem dotykał także swojego syna. Aniu, jak mu damy na imię? Zapytał. A jak chcesz, żeby się nazywał? Fryderyk? Jak ojciec? Nie, nie. Damy mu na imię Anastazy. Podoba ci się? Anna spojrzała na syna. Tak, Wiktoria miała rację. Jest piękny. Pomyślała i zwracając się do Fryderyka powiedziała: Anastazy? Piękne imię. Podoba mi się. Do naszej rodziny wniósł tyle radości, tyle życia, tyle nadziei na nową, lepszą przyszłość. Tak, Anastazy to imię dla naszego syna i znaczy tyle, co zmartwychwstały. Fryderyk znowu pocałował ją w czoło i po raz pierwszy wziął swojego syna na ręce. Czuł, że zaczął nowe życie, jakby zmartwychwstał. Czuł się bardzo szczęśliwy.